Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Dominik.
Znajdujemy się w Biker Budzyk i prezentujemy kolejną sztukę, która pojawiła się w Biker Budzyk.
Tak, a dzisiaj dla Was prezentujemy rower typu gravelowy, natomiast rower typu gravelowy na prostej kierownicy od marki Rondo.
Tak, bardzo fajny rondziak od 7 Anny, z którą nam się fajnie już od 2, 3 lat, 3 współpracuje. Tak trochę szerzej, a tak to już od 5. Powiem Wam tak, ciekawe rozwiązanie. Może na wstępie cena przed omówieniem. To jest buuz ST, czyli kosztuje w sugerowanym detalu 8400, czyli w zasadzie 8399, 8400 bez złotówki. Ciekawa propozycja dla osób, które wolą albo preferują, albo po prostu po drodze im bardziej, gdzie jest więcej typowego szutru. Troszkę szersza opona i koło 27,5 w tym przypadku, co jest też bardzo fajnym rozwiązaniem moim zdaniem. Szerokość tu mamy 47C na oponie.
Tak, tak, na oponie Vittorii.
Opona jest od Vittorii Terreno Dry z bardzo fajnym, szybkim bieżnikiem.
Tak.
Rama jest chromo, to też nadaje takiego dodatkowego sznytu i fajnego designu dla tego roweru.
Natomiast widelec jest karbonowy.
Widelec jest karbonowy.
Tak.
Także rama chromo jest wedle mojej wiedzy, jak jest zła, to ją po prostu zweryfikujcie i mnie naprostujcie. Jest sztywniejsza względem aluminium. No i chyba lepiej tłumi drgania, tak mi się wydaje.
Tak. Moja wiedza też taka jest.
Rama chromo. No i widelec karbonowy to wiadomo, że fajnie tłumi drgania, jest lżejszy, no i znacznie sztywniejszy względem widelca aluminiowego.
I sztywniejszy.
Mamy go z przodu na grubej osi, na buście, tak?
Tak jest.
Także to jest bardzo na plus. Mamy go na łożyskach w suporcie FSA zewnętrznych,
Wkręcanych. To też jest fajne.
wkręcanych, tak? I korba również jest od FSA, tak?
Tak.
No i jest postawiony na SRAMie Apexie 1x11, czyli też sugeruje, że jest to rower bardziej Przeznaczony w teren lub dla osób, które wolą kombinację 1 razy X. Także to mamy 1 razy 11.
Dokładnie.
Hamulce pozagrupowe to jest S600, no to jest zasadniczo na wysokości Deorki, tak?
Czy to jest coś około...
Trzeba powiedzieć.
Tak, to jest coś naokoło Deorki. Skompletowane z też coś około Deorki, w sumie nie Deorki, a bardziej pewnie o Ultegry 105 zaciskami pod flat mounta.
Mhm.
Mi się tak coś tutaj, kurde, nie żebym coś podejrzewał, ale <laughs> ten rower ma po prostu być od tak, jak chcemy przerobić go na takiego typowego gravela.
Tak.
Bo w sumie tylko dokładamy kierownicę z
Możesz.
klamkomanetkami.
Aczkolwiek jest grono gravelowców, którzy wolą flata, prostą kierownicę względem baranka. Są takie i takie wersje różnych graveli.
No tak. No nie każdy...
No i tak jak w Rucie możesz z koła 28 wstawić koło 27,5, tak tutaj fabrycznie jest koło 27,5 i mam dużą dozę podejrzenia, że tutaj bez problemu wejdzie 28 razy 40C, 42C nawet.
Jest taka możliwość duża.
Że no tu obserwuję tyle miejsca, że
Z przodu jest naprawdę bardzo dużo. Z przodu jest naprawdę bardzo dużo.
jeżeli wsadzimy większe, a węższe koło, też tutaj powinno nam się wszystko ładnie pomieścić.
Dokładnie. No i co? No, rower ma dużo dodatków takich mocowań, widzę.
Mhm.
Na dwa koszyki na bidon, czy z tyłu na bagażnik, czy na błotniki. Pod spodem mamy mocowanie na koszyk na bidon, czy jakieś sakwy, czy co tam będziemy potrzebowali zamontować.
Mhm.
No i rower naprawdę bardzo ciekawy. Rower ciekawy o tyle, bo jest no na prostej kierownicy, a jest to taki gravel na prostej kierownicy, który no, pozwoli nam się cieszyć tymi zaletami gravela, tak?
Tak.
Tylko na prostej kierownicy, bo nie każdy lubi mieć tą pozycję taką gravelową. Ona wiadomo, ona jest wyprostowana, jest bardziej wyprostowana, ale jednak jest bardziej troszeczkę położona niż...
No ja sam jeżdżę na flacie, na tym moim Tow Roadzie, tak, od Gianta. I to jest w zasadzie podobnego pokroju maszyna, znaczy nie tak fajnie zrobiona jak ten Rondo, ale zamysł jest podobny, też jest prosta kierownica, sztywny widelec i w moim przypadku koła 29.
Dokładnie.
No ale jest to dla mnie fajne rozwiązanie. Koła 27,5 pojawiają się w buzie i później pojawiają się w racie, tak? Także jeżeli rat jest poza naszym budżetem, bo tam przypominam, jeden kosztuje około 15, drugi około 19.
Tak.
I niekoniecznie leży nam kierownica typu baranek, typu szosowego, czy <laughs> szosowego to złe słowo, gravelowa gięta kierownica z jakąś tam flarą, a wolimy prostą, no to jest bardzo fajna propozycja dla takich wymagań.
Dokładnie.
Możemy tutaj bez problemu, tak jak Dominik napomniał, zamontować szereg akcesoriów, szereg toreb i wyruszyć takim rowerem sobie na dalszą wyprawę, która ani żadnego asfaltu się nie boi, ta maszyna, a jak wjedziemy w teren też ok, nic się nie wydarzy. Po szutrach, po lasach możemy po prostu przebyć drogę tam, gdzie samochodem by się nie dało. I na pewno nie będzie to tak przyjemne, jeżdżąc samochodem, jak tego pokroju rowerem.
Dokładnie.
Zasadniczo mam go na ramie S.
Tak, to jest rama S.
Sprowadziłem S-kę głównie pod, oczywiście i pod niższych zawodników, aczkolwiek ta S-ka od Rondo nie jest taka aż bardzo mała.
On, ja właśnie chciałem to powiedzieć, że ta SK nie jest taka mała. Mamy Reach 403, a Stack 550, skąd także no dosyć te nie są wartości małe.
Ale też sprowadziłem go pod kątem dla naszych klientek, bo sporo dziewcząt, kobiet zaczyna się interesować też gravelem. Dużo tych ram jest za dużych. No, są też mniejsze z Gianta, tak, to ok. Natomiast z prostą kierownicą oferta jest znacznie uboższa, a spora część klientek woli właśnie prostą kierownicę, bo jest prostsza.
Coś takiego szybkiego w teren.
Coś szybkiego, prostego, z werwą, że to idzie, a jednocześnie nie zmieniamy swoich przyzwyczajeń, które mamy od lat, że klamki łapiemy z przodu prostymi nadgarstkami, a nie ustawiając się troszeczkę jak pod rower szosowy.
Tak. Dokładnie.
Tutaj przewód hamulca tylnego jest pociągnięty na zewnątrz i przewód przerzutki, znaczy pancerz przerzutki również.
Szczególnie tak.
No w ramie kromo nie bardzo się robi nawierty, nie bardzo się puszcza te przewody w środku.
Wewnątrz prowadzenie mamy tylko w przednim widelcu.
Tak, no to w zasadzie Rondo w swoich rowerach często stosuje.
Tylko tego. No na sam koniec koła mamy od Rondo, a komponenty aluminiowe również od Rondo, oprócz siodełka, które jest WTB.
Mhm. Tak.
No i zważymy dla Was go w rozmiarze S.
Mhm.
Zobaczymy, jak waga wypada w porównaniu do zwykłych graveli albo do rowera też na tej samej ramie wykonanej.
Okej. O!
O, się
Się nam tutaj jak Gianta przyczepił. Ale tak fest się przyczepił.
zassał.
Odczep się, Giancie. Opa, dobrze.
Zobaczymy, co tam już na losująca za ramę.
Za ramkę mówisz?
Tutaj tak.
Cyku?
Tutaj za ramę.
O, trochę go ciągnie w tył. No dobrze. Tak go zostawmy.
Ile tam?
11,78 dokładnie.
O, bardzo fajna waga.
Także dosyć, dosyć to przyjemna. Zwłaszcza, że rama jest potocznie <laughs> mówiąc stalowa, to jest kromo, ale to nie jest taka stal jak do produkcji garów, jak niektórym się wydaje. Jest to troszeczkę inny produkt, który, no dobra, to już w zasadzie o walorach powiedzieliśmy.
Tak jest.
Powiem tak, jeżeli szukacie tego typu sprzętu, a akurat go nie ma w waszej okolicy, a bardzo byście chcieli taki posiadać,
Może po prostu pierwszy raz zobaczyliście taki rower i zainteresował Was taki rower, to
albo pierwszy raz, tak, bo jest to też rzecz, która się rzadziej pojawia. No i nabraliście nieodpartej ochoty, żeby go nabyć, no to macie już teraz dwie możliwości, bo do tej pory mogliście do nas przyjechać i taki rower odebrać, napić się u nas w miarę dobrej kawy i pogadać sobie z nami o rowerach, obejrzeć sobie nasz sklepik i może spędzić trochę czasu w Brodnicy. A od jakiegoś czasu dajemy Wam też taką opcję, że my Wam ten rower dostarczymy i to w dwóch odsłonach, bo Rondo dopuszcza wysyłkę w kartonie. Możemy Wam wysłać ten rower w kartonie i go sobie gdzieś na serwisie zmontujecie. Możemy też Wam wysłać ten rower tak jak stoi, przez nas zmontowany, gotowy do jazdy na specjalnej platformie, gdzie Odpinacie parę trytek i w zasadzie jedziecie już gotowym sprzętem. Także i taka jest możliwość.
Dokładnie.
Jeżeli macie ochotę na taki sprzęt, dajcie znać. Oczywiście Wam odpowiednio doradzimy i dobierzemy i na pewno się dogadamy. Natomiast jeżeli macie już tego typu sprzęt, nie mówię, że koniecznie rondo, ale ogólnie gravela z flatem, tak jak ja posiadam od kilku lat, dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia, odczucia, opinie, co powiedzieliśmy może źle, może tak,
Tego typu opinie. Do czego wykorzystujecie te rowery? Gdzie?
co nie zostało tutaj powiedziane, co pominęliśmy, a Waszym zdaniem jest istotne, podzielcie się w komentarzach i chętnie taką dyskusję pociągniemy dalej pod naszymi filmikami.
Dokładnie tak.
Dobrze, to by było tyle na dzisiaj i zapraszamy na kolejne odcinki już niebawem.
Cześć.
Cześć!